Droga, drogi strzelcu, dzień dobry lub dobry wieczór. Ja mam na imię Basia i robię dla Was czytania z kart Before Tarot. Kiedy robię dla Was to czytanie na nów, na kanale już są czytania dla wagi, bliźniąt, wodnika, wężownika i skorpiona. A przed nami jeszcze byk, panna, koziorożec, ryby, rak, lew i baran. Także jesteście dość wysoko, prawie w połowie stawki. I zaczynamy, ale zanim zaczniemy, to chciałabym Wam bardzo podziękować za każdą subskrypcję, za każdą łapkę w górę, czy to pod filmem, czy wiecie, można pod postami też dawać łapkę w górę. Za każdy komentarz dziękuję. Jeśli czasem się pojawia konstruktywna krytyka, to też się do niej staram odnosić, bo to myślę, że jest ważne, albo jest coś, wymaga wyjaśnienia, albo macie jakieś pytania, to też jestem do dyspozycji. Bardzo dziękuję za każde wsparcie. Wspierać mnie można m.in. na Buy Coffee Tu jest taka stronka dla twórców. Można też poprzez YouTube'a. Możesz zostać również osobą wspierającą. Wtedy będziesz dostawać dostęp do filmu wcześniej. Za około, no dla mnie na rękę to jest około 5 zł z groszami miesięcznie. A z czasem, jak nam się większa grupa uzbiera, to będziemy sobie robić pewnie czytania takie zamknięte albo dostępne sporo później dla osób, które gdzieś tam są poza tym gronem. Jeśli możesz, to obejrzyj dwie króciutkie reklamy, bo to jest jeden z głównych strumieni przychodu dla ludzi tutaj tworzących rzeczy, robiących rzeczy na YouTubie. I pamiętaj o tym, że ty klikniesz dwie na przykład 30-sekundowe reklamy, a twórca musi bardzo dużo tych reklam mieć odsłuchanych, żeby cokolwiek tam zobaczyć więcej niż kilka groszy. Więc myślę, że to też jest jakaś kwestia empatii, zrozumienia, że jeśli na przykład nie masz YouTube Premium, to masz te reklamy i te reklamy są dlatego, żeby to się wszystko jakoś tam temu YouTube'owi bilansowało. I ty i ja jesteśmy tutaj gośćmi na tej platformie. No i cieszę się, bo ja na przykład bardzo tę platformę lubię, nie wiem jak wy, uważam, że jest bardzo w porządku, że jest najlepszą platformą społecznościową, jaką znam póki co, z tych wszystkich, które są na rynku. No dobra, ale rozgadałam się. Koniec ogłoszeń parafialnych. Na koniec jeszcze Wam powiem już po czytaniu, co w planach dalej, co w przyszłym tygodniu, ale to już za chwilkę. Nów księżyca mamy 21 października.
Taki szczyt nowiu, bo energia nowiu to już tak naprawdę jest z nami, kiedy to nagrywam. W nowiu sobie siadamy, robimy rachunek sumienia, co się przez ostatni miesiąc udało, czego się nie udało, co można pozmieniać sobie. To jest taki dobry czas, bo księżyca nie widać i to też metaforycznie, jak jest ściemnione, tak, to można sobie być może się bardziej skupić, się zastanowić, czy zmierzamy w dobrą stronę w naszych sprawach. I za miesiąc znowu w okolicach nowiu sobie takie właśnie podsumowanie zrobić. Pierwsza karta będzie taką pozycją wyjściową na kolejny miesiąc, być może dla niektórych, albo taką kartą na Twoje teraz, na energię nowiu. I jedna będzie tylko zajrzeniem jakby do tyłu, po to, żeby z ostatniego miesiąca zobaczyć, co ewentualnie mogło wpłynąć na to, co jest tym Twoim teraz. I pamiętajcie, że to jest coś w rodzaju lusterka, to nie jest przepowiadanie przyszłości, tylko Ty zobaczysz i zobaczysz, posłuchasz to, co ja mówię, to jedno, a drugie, że zobaczysz sobie na te karty, jakie ona w Tobie fizycznie wywołuje emocje i czy to z Tobą zaklika, zarezonuje i to jest w sumie najważniejsze, czy to będzie w jakikolwiek sposób pasować do Twojej sytuacji, czy się odbije od Twojej emocji w tym danym momencie. O to mniej więcej się rozchodzi. Później będą jeszcze karty dla strzelca albo strzelczyczki, która jest w relacji, a później dla strzelca pojedynczego na ten nów. No dobra, strzelce, drogie strzelce, karta wyjścia, nowego jakiegoś otwarcia. Mam nadzieję, może coś nowego nam tu wyjdzie. Co na nów dla strzelca? No, <laughs> decyzyjna nam karta wyszła, dwójka mieczy. No a dlaczego ta dwójka mieczy? Diabeł mi się gdzieś mignął, ale nie wypadł. Czyli jakieś kuszenie, jakiś romans może u kogoś. Albo nałogi. No i co z tej przeszłości? No nie, no nie, no cesarz. Bardzo piękna karta. Cesarz. Nic z tego nie rozumiem, ale powiem to, co myślę, bardziej co czuję, bo to, co myślę, to właśnie za dużo myślę dzisiaj przy kartach. Więc dzisiaj spróbuję bardziej co czuję. Zobaczcie. Wyszły mi dwie karty. Wyszła dwójka mieczy I wyszła karta cesarza. Bardzo odmienne są klimaty, nie? Na jednej jest bardzo energetyczna postać, która jest w kontroli, która jak ten cesarz stoi na tym tronie, na szeroko rozstawionych w żelaznych butach stopach, która jest pokojowo nastawiona do innych, która jednocześnie potrafi zaznaczyć swój teren, która jest w kontroli właśnie, powiedziałabym, która jest taka, wiecie, że z taką determinacją. W ogóle to jest karta kojarzona ze znakiem barana. Może u kogoś ten baran jest z jakiegoś powodu ważny, albo może być postacią szefa, albo może być twoją ogólną postawą w ostatnim miesiącu. A w dwójce mieczy mamy z kolei dziewczynę, która stoi nad jakimś takim, w jakimś porcie, nad jakimś brzegiem, w żółtych butach. I mamy taki zbliżający się do nowiu księżyc. Żółte buty mogą oznaczać, że ona jest w jakiejś rozterce natury emocjonalnej. Ona stoi pomiędzy dwoma wbitymi w ziemię mieczami i ma przepasaną opaską oczy. Tylko że sama sobie tę opaskę założyła. Ona, czy też on, nie chce podjąć jakiejś decyzji, może nie może, może czuje, że nie potrafi w tej chwili jej podjąć i stoi na jakimś rozdrożu, nie za bardzo wie, co ma zrobić i być może w tym nowiu jeszcze tego nie wie, ale może w tym nowiu należałoby tę opaskę symbolizującą jakąś bierność zdjąć, rozejrzeć się, poszukać jakby za i przeciw obu tych sprawach i może wrócić do tej energii cesarza, bo tu nastąpiło u kogoś jakieś wyhamowanie w jakichś sprawach i z tej takiej pozycji idę, robię, pędzę, załatwiam, kto jak nie ja, jest osoba, która no nie za bardzo chce te decyzje podejmować. I tak jak mówię często przy czytaniach na nów, jeśli nie musisz w nowiu, no i też pełnia jest takim czasem w miesiącu, to nie podejmuj żadnych gwałtownych decyzji, tylko właśnie się zastanów, ale zanim się zastanowisz, to rozważ sobie za i przeciw, no i zacznij się w końcu zastanawiać, bo ta dziewczyna chyba nawet nie zaczęła, czy ten chłopak, bo można sobie tę energię odwracać, nawet ta osoba nie zaczęła się, odsuwa od siebie te tematy, nie chce tych decyzji podejmować, nie zaczęła sobie nawet ta osoba myśleć. Robi wszystko, żeby nie myśleć o tej sprawie, robi wszystko inne fantastycznie, coś jak wiecie, syndrom studenta. Jak musimy coś zrobić, typu na przykład zaliczenie, jak w czasach studenckich, kto wie, to ten wie, to wtedy na przykład ludzie mają bardzo wysprzątane mieszkania, nie? Czyli że nigdy nie mamy tak wysprzątanego mieszkania, jak wtedy, kiedy powinno się siedzieć na dupce i się uczyć. To mniej więcej tu jest taka sytuacja.
Dobrze, teraz strzelce, które są w parze. Strzelce, które są w relacji, w małżeństwie, w partnerstwie, w jakimś związku. Takim, jak to się mówi, na poważnie. Coś razem tworzycie, w jakąś wspólną drogą podążacie, patrzycie w wspólną stronę, macie wspólne cele, tworzycie razem jakiś dom. Niekoniecznie tylko w znaczeniu fizycznym, co dla takiego strzelca albo strzelczyczki na ten nów. Pamiętajcie, że to nie jest żadna wyrocznia, może to z Wami zaklikać, pasować nie musi. Można sobie nad tym pomyśleć. O kurczę, o kurczę. No dobra, nów jest w znaku wagi, a królowa mieczy, no to mogłaby być właśnie energia taka wagowa, bo powietrze, miecze. I może ta energia nowio sprawić, że poczujecie, że sprawy zmierzają we właściwą stronę w waszej relacji, że świeci słońce w waszej relacji, że się układa w waszej relacji. Jedyne, co przy tej karcie mamy tutaj takiego amorka, który się wygrzewa w promieniach słońca. Jak jest tak wszystko super fajnie, to możemy na przykład zalegnąć na kanapie z paczką chipsów, czy tam z czymś do tych chipsów. I wiecie, jeśli to się raz na jakiś czas zdarza, to fajnie. Ale jeśli mamy cały taki sezon, no to tu może być nadwaga za miesięcy parę po takim zimowym kanapowaniu i chipsowaniu, więc tutaj należałoby na ten hedonizm taki, na takie rozpasanie, czy takie folgowanie sobie za bardzo troszkę uważać, bo jak jest super fajnie, to my możemy po prostu chcieć za bardzo i wiecie, pełnymi garściami to tak sobie, że tak powiem, pakować. No i cieszyć się tym szczęściem. Ktoś tu się cieszy szczęściem wspólnym z kimś. Natomiast królowa mieczy. No w jakiejś relacji powiedziałabym, że miecze, no to jest też ostre słowo. Może tutaj wzrosnąć albo u ciebie, albo u twojej osoby, że tak powiem, takie, no powiedzmy, że może być, no, może ktoś chcieć stawiać na swoim za bardzo, ciągnąć do siebie, no i możecie się na przykład o to kłócić bardzo i że może ta osoba w ogóle jedna w tym związku nie chce w żaden sposób ustępować. No i należałoby tutaj troszeczkę nad tym słowem być może popracować. To może być energia twoja albo twojej osoby, czyli może troszeczkę więcej takich zwykłych, codziennych kompromisów należałoby. Jak to do Was pasuje, to pasuje, jak nie pasuje, to nie pasuje. Nie wmawiamy sobie. Dobra, teraz strzelce pojedyncze. Strzelce pojedyncze.
Co dla Ciebie, jeśli jesteś na przykład króciutko z kimś w relacji, albo z kimś nie mieszkasz, albo jeszcze nie wiadomo o co chodzi, albo jesteś sam, sama, to co dla Ciebie na ten nów? O, cesarz się powtórzył. Wcześniej też takie były karty, prawda? Tak. No, jakiś singiel strzelec ma dziewiątkę buław. Co ciekawe, ta karta mi chyba też wyszła u wężownika, więc jakiś strzelec singiel, bardzo proszę sobie sprawdźcie, czy wy się datami przypadkiem na wężownika nie łapiecie, bo są osoby, wiem, że już takie na kanale się pojawiły i to wężownik jest pomiędzy skorpionem a strzelcem. Więc może tak być, że albo bardzo późny skorpion, albo bardzo wczesny strzelec, że niektóre te osoby są tak naprawdę wężownikami. To jest taki znak, którego nawet nie wszyscy do końca uznają, ale został jakby dołożony na kole horoskopu. To jakoś tam wynika z ruchów planet. Ja nie jestem astronomem, ani nawet astrologiem. Czytam tylko albo aż karty. I to tylko te jedne, bo je bardzo lubię. Ale wężowników jest być może więcej wśród nas niż myślimy. I u wężownika też była taka energia, dlatego tyle o tym gadam. W dziewiątce buław ktoś demonizuje istniejące, być może prawdziwe problemy i nadaje im taką, że tak powiem, twarz złego wilka. I to jest bardzo niedobre, bo tutaj jakby jak sobie tak nadbudowujemy w głowie, to coś, co jest i tak trudne, może być jeszcze trudniejsze przez to, że my, wiecie, się tak zapacamy nawet na samą myśl o tym, że się trzeba tym zająć i zamiast jakoś proaktywnie podejść do tego, to my siedzimy i się na przykład boimy, no tylko. I to tak nie ma co siedzieć się bać, tylko trzeba jakby się uzbroić w coś więcej niż tylko gołe pięści, jak ten człowiek. Uzbroić się na poziomie myśli oczywiście. Na początek w środeczku się uzbroić, czyli się zastanowić, czy ten wilk jest naprawdę tak straszny, jak na tej karcie się wydaje temu człowiekowi. Nawet nie wiadomo, czy ten wilk istnieje naprawdę, czy ten człowiek na przykład sobie nie wyobraża tylko tego wilka. Jak ten problem jest nawet bardzo duży, to się zastanówmy, jakie mamy zasoby po swojej stronie, a co ewentualnie z zewnątrz trzeba, czyli kogo można poprosić o radę, kogo można poprosić o pomoc, kogo można poprosić o wsparcie. Niekoniecznie tylko dotyczące finansów, ale na przykład jakąś radę, jakąś sytuację, znaleźć kogoś, kto był w takiej sytuacji jak my, żeby pogadać z kimś i zastanowić się, jak to w ogóle ugryźć. Bo jakiś strzelec singiel może mieć takie poczucie niemocy i to jest bardzo w naszej głowie. Trzeba z tej głowy wyjść Przedrzeć się przez te palisady tych swoich myśli, przejść obok być może tego wilka, albo odwrócić się, albo wiecie, jak się agresywne zwierzę do nas zbliża, to nie z zaciśniętymi pięściami, tylko się boczkiem staje do zwierzęcia, nie patrzy się mu w oczy, tak generalnie jakoś tak bardziej sensownie być może podejść do jakiegoś tematu, prawda? I wtedy być może wejdziecie w tę energię cesarza. W energii cesarza jest moc, jest to bardzo korzystna dla Was karta, ona skojarzona ze znakiem barana, czyli z Waszego żywiołu buławowego, czyli ognia, ognistego barana. To jest osoba, która kontroluje sytuację, która jest taka, że nie musi nic nikomu udowadniać, która jest pokojowo nastawiona, ale też tak wyraźnie zaznacza w tych żelaznych butach, stojąc na szeroko rozstawionych stopach, swoją pozycję, co już wie, co już umie, czego już ta osoba doświadczyła. Jakby tą energią emanuje, że inni ludzie to czują nawet bez słów. I to nie chodzi tylko o to siwą brodę, czyli wiek. To może być też jakieś doświadczenie zebrane, to może być sposób jakby takiego pokazania całą sobą, swoją postacią, postawą ciała. Zobaczcie, ten jest przygarbiony, ten wyprostowany, ten zaciśnięte pięści, ten przepleciony baranek pokoju czyli pokazanie światu. Ja się świecie Ciebie nie boję, ja Cię świecie akceptuję, ale ja świecie chcę od Ciebie tego, tego i tego i z tym do Ciebie wychodzę. To jest taka postawa, wiecie, że my sobie musimy to wszystko, co chcemy, wymyśleć, a potem realizować. Tu jest taka no, bardzo duża sprawczość w tej postaci tego cesarza. No, rozgadałam się, ale ciekawe to było. Bardzo takie rozbieżne te energie tych kart. To co, drogie strzelczyki, tutaj jeśli chodzi o ten nów, to życzę Wam ciekawych przemyśleń w nowiu, bo zawsze w nowiu warto pomyśleć, co na miesiąc do przodu. I obiecane ogłoszenie na koniec. Jest teraz taka seria shortów, która ma hashtag od nowiu do nowiu pisane razem, od nowiu do nowiu pisane razem. I jak sobie tam wejdziecie, to są takie króciutkie przesłania po jednej karcie dla znaku. I z tej serii czytań wyciągniemy sobie średnią. I w przyszłym tygodniu będą czytania takie na cały miesiąc, czyli od nowiu do nowiu, czyli na miesiąc do przodu. Czyli to będzie połowa, końcówka października do końcówki listopada, czyli na Wasz miesiąc do przodu, kiedy będziecie na tym czytaniu. I kolejność znaków będzie zależała od tego, ile osób się pojawiło na tych shortach pod danym znakiem zodiaku, jak dopisaliście. Także zapraszam do tych shortów, bo od tego będą zależeć to, czy Wasz znak będzie wcześniej czy później w przyszłym tygodniu.
I to by było na tyle. Życzę Wam pomyślności i do usłyszenia na nowych czytaniach. Pa, pa!